Cześć, tutaj Kampus Kariera i jak zwykle jest ze mną.
Ania?
Ja jestem Grzegorz. Słuchajcie, mamy dzisiaj fajną okazję, bo mamy jubileusz.
Dokładnie.
Taki malutki, malutki jubileusz, ale jednak 10. odcinek nagrywamy kampusu.
Tak. Nie wiadomo, kiedy to zleciało.
No tak, no rok spadł, nie? Od października zaczęliśmy nagrywać, jest październik i tak nam fajnie, fajnie to wyszło. Myślę, że może zaczniemy. Dzisiaj nie będzie jakiegoś typowego tematu, pogadamy sobie tak o luźno, o tym, skąd pomysł, jak to po kolei co mniej więcej robiliśmy i dlaczego tak to wyglądało.
Mhm.
Pamiętasz, Aniu, od czego się w ogóle zaczęło? Skąd pomysł na ten nasz podcast?
Mhm.
Jeszcze bez nazwy oczywiście.
Pamiętam, to był taki czas, kiedy udzielałam wywiadu a propos chyba właśnie organizacji, w której pracuję, czyli Demant, i chyba podejścia też do rozmów rekrutacyjnych. Nie pamiętam, czy dokładny był ten temat rozmowy rekrutacyjnej, ale na pewno jakby zostałam wydelegowana z organizacji jako właśnie taka przedstawicielka, tak, organizacji.
Mhm.
No masło maślane masło, ale wiemy, o co chodzi.
Tak.
I pamiętam, że bardzo dobrze mi się z tobą rozmawiało. Ja byłam bardzo też zestresowana, no bo nie miałam na co dzień okazji pracy przy mikrofonie i nie wiedziałam, jak to będzie wyglądać. I jak trafiliśmy właśnie do studia, to tak jakoś zaczęliśmy z sobą rozmawiać, że ten stres w ogóle odpłynął i też poruszaliśmy zupełnie inne tematy, więc przygotowałeś mnie na tą prawdziwą rozmowę, więc później nie odczuwałam takiego stresu. No i później powstał pomysł właśnie, czy czasem nie przykuć tego w coś dobrego.
No właśnie, więc potem już takie były nudne formalności, jak to, żeby porozumienie podpisać między uniwersytetem, żeby tutaj wszystko formalnie funkcjonowało między Demant a nami. Potem kombinowaliśmy z nazwą, jak nazwać ten podcast, też sporo korespondencji <laughs> wymieniliśmy w tym temacie i użyliśmy AI do tego.
Tak. Tak. <laughs> Tak, i logo.
<clears throat> Tak, i logo jeszcze nam Patrycja oczywiście robiła, bez Patrycji tu ani rusz by nie poszło. No i nam jakoś się udało od tego października 24 roku zacząć nagrywać te podcasty. I zdecydowaliśmy na start, żeby to były tematy takie przygotowujące do pierwszej pracy, tak, nastawienie dla studentów, dla nowych absolwentów.
Tak.
Więc na początku było tak bardzo warsztatowo.
Tak, tak. Ale też pamiętam, jak już później rozszerzaliśmy te tematy, bo szliśmy właśnie o krok dalej, czyli na przykład ten balans pomiędzy pracą a życiem prywatnym.
Mhm.
Jak właśnie radzić sobie w sytuacjach stresowych, co zrobić, kiedy nie wiemy, jak się zachować, tak? Jak się przygotować do rozmowy, jak sobie radzić właśnie z takimi trudnymi momentami, które gdzieś tam się pojawiają. Co w sytuacji, kiedy nie wiem, co chcę robić, to też jest jak najbardziej normalne, tak?
Mm.
Często ludzie, którzy mają 40 lat, nie wiedzą później, co chcą robić i czy ta praca, którą wykonują, to jest rzeczywiście ta praca, nazwijmy to ich marzeń, nie?
Tak, tak.
Więc pamiętam, jak robiliśmy burzę mózgu właśnie, jakie tematy, na co chcemy zwrócić uwagę, bo stwierdziliśmy też, że to jest mega pomocne, nawet jeśli to, wiecie, trafi do jednej osoby, bo chcieliśmy oczywiście, żeby to trafiło do jak największej rzeszy osób, ale też zdawaliśmy sobie sprawę z pewnych ograniczeń. Natomiast szliśmy z takim przekonaniem, że właśnie nawet jeśli to będzie pomocne dla jednej osoby, to jest to już dla nas jakiś sukces, bo ta jedna osoba później może polecać, tak, te podcasty i w którymś momencie może to po prostu odbije się trochę szerszym echem.
Mhm.
A jeśli nie, no to nadal mamy takie chyba poczucie w sercu, że to jest kawał dobrej roboty.
Oj, zdecydowanie tak. Ale tak ciekawostkowo powiem ci, że jak spojrzałem, żeby pomyśleć, o czym będziemy przy tej jubileuszówce sobie rozmawiać, to wyobraź sobie, że mamy tak mniej więcej po połowie tych odcinków, które były tak stricte warsztatowe do przygotowania się do rozmowy o pracę, do pierwszej pracy, a potem właśnie te bardziej miękkie rzeczy. Bo tak, zaczęliśmy od, no tak jak być powinno, jak napisać dobre CV.
Tak.
Potem, gdzie poszukiwać ofert pracy. Po co mi doradca zawodowy? Tu mieliśmy gościa, zresztą w drugim odcinku też, bo była, ojejciu, imię zapomniałem.
A jaki był drugi odcinek, przypomnij?
Gdzie poszukiwać ofert pracy? Twoja koleżanka była nasza studentka równocześnie.
Marta, tak, Marta, bardzo fajna, tak.
Marta, właśnie Marta. Tak, to była super, super rozmowa. Potem po co mi doradca zawodowy? No to tutaj była Ala od nas.
Ala.
Gdzie zdobywać doświadczenie zawodowe? Tutaj rozmawialiśmy też o różnych, różnych stronach. No i na końcu zamknęliśmy ten cykl rozmową rekrutacyjną bez tajemnic. Tak nazwaliśmy ten odcinek. No a potem już zaczęło się bardziej miękko, ale też z tym silnie związanie, bo sztuka feedbacku to już mieliśmy szerszy temat, natomiast bardzo też związany z rozmową rekrutacyjną wtedy ciągle.
Tak.
No i mieliśmy już luźniejszy temat, zrozumieć korpomowę.
O tak, to dobre.
<laughs>
<laughs> To ostatnio sobie słuchałam, tak, dobre.
Tak, słuchałeś sobie ostatnio tego, fajna ta rozmowa była, zresztą jak wszystkie.
Tak. Bardzo. Tak.
Mieliśmy potem jeszcze rozmowę o komunikacji, jak prowadzić otwarte rozmowy, otwarcie się komunikować. No i przed ostatnim odcinkiem, przed tym teraz, było o opanowaniu stresu i tu mieliśmy Izę Raulin też od nas z Biura Karier jako gościnie.
Tak. Tak. My w ogóle też wyszliśmy z takiego założenia, że nie chcemy być tylko mówcami, bo też właśnie jak na pierwszym podcaście, z tego co pamiętam, to mówiliśmy, że może i nie zawsze będziemy mówić coś odkrywczego, ale żeby właśnie traktować to trochę jako przypominajkę, bo oczywiście na rynku jest pełno materiałów, których i treści, których właśnie tutaj są poruszane, ale myślę sobie, że właśnie zgłębienie też tego tematu z trochę innej strony, innej perspektywy jest na pewno gdzieś tam wzmacniające i poszerzające przede wszystkim te horyzonty. Ale pamiętam też, że nam bardzo mocno zależało na tym, żeby zapraszać gości, żeby właśnie nie tylko było, że my mówimy jakąś prawdę objawioną, tylko właśnie, żeby zestawiać to, czy to ze studentami, tak jak w przypadku właśnie jak Marta nas odwiedziła, czy właśnie w sytuacji, kiedy właśnie mówimy o doradztwie zawodowym, kiedy była Ala.
Tak.
Więc nam właśnie do tej pory, i będziemy to na pewno kontynuować, zależy na tym, żeby wśród naszej rozmów uczestniczyli też po prostu goście różnej maści, tak kolokwialnie powiem, bo to zawsze też jest takie urozmaicenie.
Mhm. Tak, oj, zdecydowanie tak. To też powoduje, że nie jesteśmy my tylko tymi gadającymi głowami, ale faktycznie ktoś, kto ma inną perspektywę, spojrzenie, czasem generacyjną, czasem po prostu funkcyjną też.
Tak. Tak, tak.
Niech zobaczy, bo jednak my jesteśmy, no nie da się ukryć, wspominaliśmy już o tym, że w podobnym dosyć wieku, więc trochę lat temu studia za nami, więc to też jest fajnie, żeby mamy trochę może inne doświadczenia zawodowe, co też fajnie rezonuje często w tej naszej wymianie opinii i doświadczeń, natomiast no fajnie mieć kogoś też, kto ma jeszcze inny bagaż doświadczeń za sobą, albo bardzo, bardzo malutki, albo już taki naładowany bardzo, bardzo mocno, nie?
Tak. O. Tak. Tak. To tak jak nawet, tak mi się teraz już przypomniało, jak uchyliłeś rąbka tajemnicy, kiedy rozmawialiśmy też o karierze, że przecież ty tak naprawdę z wykształcenia zawodu jesteś kontrolerem finansowym, a pracujesz w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innej branży i to jest niesamowicie inspirujące i ciekawe, że wiecie, na początku możemy obrać jakiś kierunek i tego się trzymać, ale czasem życie weryfikuje pewne sytuacje albo podrzuca nam po prostu tematy, którymi później się zajmujemy i nagle się okazuje, że wykonujemy zupełnie inną pracę.
Tak. Mhm.
Ale oczywiście ten temat związany z kontrolingiem finansowym zapewne też jest ci bliski, bo może na przykład w domu stosujesz, tak? Gdzieś tam trzymasz pieczę nad tymi finansami, więc to też nie jest tak, że ta nauka gdzieś tam idzie w próżnię.
No jakby już tą swoją wiedzę excelowską korzystam też w pracy. To do niektórych rzeczy wiadomo, też jestem takim człowiekiem od Excela, więc to dalej gdzieś tam jest używane i można do tego wracać.
No tak.
Ale do tego kontrolera to też potrzebowałem dorosnąć, nie? To też nie było też tak od razu, to wcześniej były też w innym kierunku to szło. Ale myślę, żeby jeszcze sobie pogadać o takich troszkę kulisach dodatkowych, bo tutaj muszę powiedzieć, nie pamiętam, czy o tym mówiliśmy gdzieś, ale Ania do nas na rozmowy zawsze rowerem przyjeżdża.
Tak.
Dzwoni z dołu, żeby jej otworzyć, <laughs> wjeżdżamy windą, chwilę rozmawiamy, przywitamy się w ABK z dziewczynami i przychodzimy tutaj do studia.
Tak. Tak.
Czy Błażej, czy Tomek, czy teraz Zosia zaklepują nam studio i dogadujemy się z jakimś tam terminem, przychodzimy, rozmawiamy. Zwykle, oj, nie jesteśmy tyle przygotowani, nie będziemy tak długo rozmawiać, tak?
Tak.
I bach, 50 minut, nie?
50 minut, nie wiadomo kiedy, tak. I to jest w ogóle fenomenalne, ale właśnie to jest ta sztuka tej otwartości i właśnie spojrzenia na perspektywę drugiej osoby, ale też to flow, które jest i te ciekawe rozmowy, które prowadzimy.
Mhm.
Tak, ja przyjeżdżam zawsze rowerem, nawet jak jest jesień i zima i zawsze pytam się Grzegorza, czy mogę przyjechać rowerem, aż Grzegorz któregoś dnia mówi, nie pytaj, przyjeżdżaj.
Tak. <laughs>
Zawsze gdzieś tam się miejsce znajdzie, więc to takie na pewno te endorfiny, które się tworzą podczas tej krótkiej jazdy, bo jakoś tam daleko nie mam. Ale uwielbiam właśnie przyjeżdżać tutaj i tę pozytywną energię czuć od samego początku, jak jestem właśnie w biurze, witam się Z osobami, które właśnie w biurze kariery pracują. Coś niesamowitego i tak samo później jak schodzimy do studia i jest Błażej, czy teraz właśnie Zosia. Bardzo pozytywne osoby i rzeczywiście też tworzą taką magię, że już później się nie stresuję. Na początku bardzo się stresowałam, bo wiadomo, jak to człowiek nie chcesz być oceniany, boisz się coś powiedzieć, czy mądrze mówisz, czy dobrze mówisz, czy to jest w ogóle poprawnie politycznie, albo czy ta składnia jest w ogóle odpowiednia, tak? No bo jednak ludzie później ciebie słuchają i jednak chciałabym brzmieć poprawnie, tak? A nie gdzieś tam z jakimiś błędami. Ale pamiętam, jak kiedyś moja koleżanka powiedziała: Ania, no ale przecież przy takiej normalnej rozmowie zawsze można coś tak kolokwialnie powiem walnąć, niekoniecznie poprawnie politycznie, albo po prostu gdzieś tam, nie wiem, się przejęzyczyć i nadal jest to w porządku, no jesteśmy tylko ludźmi, więc może tak po prostu na luzie do tego podejść.
Oczywiście.
No i tak też uczyniłam. I wracając właśnie, bo trochę odbiegłam od tematu, że właśnie sama atmosfera też tutaj właśnie w studiu jest fenomenalna, gdzie i widzę i uśmiech Błażeja, i właśnie Zosi. To jest bardzo pomocne i bardzo lubię tutaj przebywać z nimi.
No super, ja też lubię tutaj przychodzić też na inne rozmowy i tutaj. Ale też tak wspomniałeś o tej atmosferze i tak dalej, no to moim celem od początku, kiedy ciebie poznałem na tej rozmowie w ramach wtedy stacji Motywacja, było tak, że faktycznie czuję flow, że fajnie nam się rozmawia, to było bardzo otwarte i miałem nastawienie, że no forma podcastowa jest idealna do tego i właśnie wtedy nie trzeba być aż tak spiętym, aż tak bardzo zwracać uwagę na co dokładnie się powie, tak tą poprawność.
Tak. Tak.
Nie trzeba mieć gotowego w pełni scenariusza, nie? Jakby punktowo gdzieś tam czasem sobie przeskakiwać między punktami, czasem coś nam się nasunie, powiemy wtedy o tym i wracamy do tematu, czasem zapominamy.
Tak.
No i to też jest normalne.
Tak. To jest normalne, to jest tak jak w normalnej rozmowie. Ale właśnie super rzecz zauważyłeś, bo chyba się wcześniej nad tym nie zastanawiałam, że zobacz, my mamy jakiś tam wstępny zarys, powiedzmy, nawet jeśli mówimy, że dzisiaj to nie bardzo jesteśmy przygotowani, ale gdzieś tam ten szkielet jest, ale my nie mamy żadnego takiego scenariusza spisanego, gdzie się go trzymamy, nie?
Mhm. Tak.
Czyli widzimy, Grzegorz mówi na początku cześć, to ja odpowiadam, no hej, jestem tam.
Mhm. Tak.
I wiesz, i nie lecimy tak stricte tylko i wyłącznie z tym scenariuszem, tylko właśnie jest to, tak jak powiedziałeś, w formie rozmowy, która oczywiście no jest tutaj podcastem i to przede wszystkim to nam, na tym nam zależało.
Mhm. No i dokładnie tak. No i zdarzają się oczywiście jakieś tam bloopersy, chociaż to też jest taki kolejna ciekawostka, że no ja tego montażu tutaj za dużo nie mam. Praktycznie leci to w formie troszkę czasem podbijam jakieś głośności, czy obniżam i właśnie z tym obniżaniem to jest ta drobna historyjka, O której chciałem powiedzieć, że faktycznie czasem się nie hamowaliśmy i te salwy śmiechu są mocno podbijające aż do charczenia w nagraniu, to czasem słychać, za co przepraszamy.
Tak.
Dostałem za to burę, więc teraz staram się, żebyśmy pilnujemy się, odsuwając się od mikrofonów, kiedy mamy zamiar się śmiać, <laughs> ale mimo wszystko to jest coś, co się przytrafia.
Tak.
To też świadczy o tej atmosferze, która tutaj panuje, że mamy bardzo, bardzo luźne podejście do rozmowy, natomiast niekoniecznie do tematu, no bo do tematu podchodzimy raczej poważnie.
Tak. Bardzo, tak. Ale powiedziałeś też bardzo fajną rzecz, bo jednak dostaliśmy ten feedback, czyli informację zwrotną o tym, żeby właśnie podczas tego śmiechu odsuwać się i my w ogóle jesteśmy otwarci na tą informację zwrotną od was, czyli jeśli są jakieś takie tematy, które na przykład czujecie, że powinny zostać poruszone, to dawajcie znać.
Mhm, tak.
Tak samo jeśli wam się coś, nie wiem, nie spodobało, coś uważacie, że moglibyśmy zrobić inaczej, lepiej, albo w ogóle macie jakieś fajne rady dla nas, to my jak najbardziej jesteśmy otwarci do tego, no bo finalnie to jest też dla was, żeby to właśnie było pomocne, ale też żebyście z przyjemnością mogli do tego wracać i z przyjemnością odsłuchiwać te tematy, które po prostu są dla was interesujące.
No to dokładnie tak, tak żeby to, jest to dla was, więc my jakby tą warsztatówkę zrobiliśmy już początkową, myślę, że potem będziemy poza takimi miękkimi tematami komunikacyjnymi i tak dalej, myślę, że troszkę pójdziemy też w przyszłości może w stronę już trochę bardziej doświadczenia w pracy, trochę szerszego też, bo może też będzie to coś przydatnego dla osób, które już trochę pracują i może boją się zmian, o zmianach byśmy mogli porozmawiać.
Tak. Tak. O zmianach. A w ogóle fajną, po raz kolejny fajną rzecz powiedziałeś, bo właśnie wiesz, co mi się przypomniało, że z racji tego, że no pracuję w dużej międzynarodowej organizacji i mamy dwa takie cykle. Pierwszy cykl to są praktyki wewnętrzne, czy już chyba kiedyś też o tym wspominałam, że właśnie wśród pracowników szukamy potencjałów i jak najbardziej pracownicy mogą wziąć udział w takich praktykach wewnętrznych przez okres 3 miesięcy w wybranym przez siebie obszarze.
Mhm.
I też oczywiście mamy rekrutacje w ogóle wewnętrzne, czyli też szukamy na permanentną pracę tak w innych obszarach. I wyobraź sobie, że ostatnio jeden z pracowników mówił, że nie zdążył się przygotować do rozmowy rekrutacyjnej, ale przypomniało mu się o naszym podcaście.
Mhm.
I on go sobie odsłuchał, jak ma się zachować na rozmowie rekrutacyjnej, jadąc do pracy. Po prostu wziął sobie. I to było dla mnie coś odkrywczego, że zobacz, to była osoba, która ma doświadczenie zawodowe, ma doświadczenie biznesowe, nie jedną rozmowę może i no na pewno nie jedną rozmowę ma za sobą, ale jednak chciał się przygotować, tak?
Mhm.
Może coś tam się zmieniło jeszcze formalnego, powiedzmy, w tych rozmowach i odsłuchał sobie naszą rozmowę, więc nawet te nasze rozmowy trafiają do osób właśnie tak jak powiedziałeś, które te doświadczenie mają, nie?
Mhm. Tak, tak. To jest fajne, że To ma być dla wszystkich tak naprawdę. To jest fakt, że na ten moment, bo może trochę zmienią się też rozmowy w przyszłości, będzie temat do kolejnego omówienia, jeżeli będziemy dalej nagrywać, a miejmy nadzieję, że będziemy.
Tak.
No bo są te tendencje już, tak jak mówiliśmy przy okazji rozmowy o rozmowie, pytania o tym, jakim zwierzęciem jesteś i tym podobne, które były modne parę lat temu, już teraz praktycznie nie występują i raczej są takim red flagiem, byśmy teraz nazwali teraz <laughs> w rozmowach o firmach.
Nie, <laughs> tak. <laughs> Zdecydowanie. Ja mam nadzieję, że tak, mam nadzieję, że podczas rozmów nie ma takich dziwnych pytań.
Mhm. Mhm. <laughs>
Jakim jesteś zwierzęciem? Kolorem.
Tak, to jest specyficzne, natomiast no kiedyś było to uznawane za bardzo sensowne, tak?
Tak.
Więc możliwe, że coś, co teraz uznajemy za sensowne, za 3-5 lat już będzie też traktowane jako passé i wypada już o czymś innym rozmawiać.
Tak.
No też zmienia się, mówiłaś o poprawności politycznej, raczej tutaj takich tematów nie zahaczamy, natomiast no myślę, że pewne gdzieś otwartość i tym podobne rzeczy też się zmieniają, bo ludzie się zmieniają przez czas, przez generacje, więc też może się w przyszłości też pewne rzeczy, które uchodzą teraz za coś całkowicie normalnego, w przyszłości już będą może nie tabu, ale już nie niektórych rzeczach może nie wypada będzie rozmawiać, nie?
Nie. Tak, tak.
Więc też bierzmy też to pod uwagę, że niektóre rzeczy się dezawuują, dezaktualizują. Chyba tak się mówi.
Dobrze powiedziałeś, tak myślę.
O.
<laughs>
<laughs> Prawdopodobnie. Tak mnie jeszcze korciło, ale może kiedyś się do tego wróci, że może w innej rozmowie bym poprosił kogoś z polonistów tutaj naszych uniwersyteckich trochę o tej korpomowie, żeby porozmawiać od strony takiej językowej.
Super.
Może uda nam się zaprosić kogoś kiedyś tutaj.
To jest dobry pomysł, zrobić część drugą.
No.
Bardzo dobry pomysł.
Tak. No.
No, jak to w ogóle wygląda? Tutaj szkoda, że też nie można zaprosić profesora Miodka. <laughs> Pewnie miałby też szerokie tutaj pole do popisu.
Mm.
Ale tak, no bardzo dobry pomysł. Jak to w ogóle wygląda od tej strony takiej. Zobacz, no język po prostu się zmienia. On nie jest stały i nie jest dany raz na zawsze.
Tak.
On po prostu ewoluuje. I to, czy nam się podoba, czy nie, no jakoś z tym musimy funkcjonować. Ja, jak jesteśmy jeszcze przy języku, to powiem tobie szczerze, że od jakiegoś czasu tak właśnie mi się zrobiło, że bardzo lubię nasz język i denerwuję się, kiedy, nie wiem, jest restauracja, która nie zawiera polskiej nazwy, tylko właśnie jakąś zagraniczną, albo jak na przykład na kubku, tak, jest napisane, nie wiem, good luck, tak, a nie po polsku, więc zdecydowanie, albo good morning, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Więc ja mam tak, że wybieram właśnie, nie wiem, chociażby te kubki z nazwą polską. Nie wiem, dlaczego tak mi się tak zrobiło, ale lubię nasz język. Uważam, że jest bardzo wdzięczny i bardzo ładny z tymi ogonkami i jest no, taki jedyny w swoim rodzaju, nietuzinkowy i zdecydowanie właśnie wybieram tą polską taką część.
Tak.
No to naprawdę od niedawna mi się to zrobiło.
Mhm. Myślę, że trochę też tak jest, że przez to, że mamy tak szeroki wachlarz właśnie dźwięków w języku, to wiele języków obcych nam trochę łatwiej przychodzi się uczyć.
Tak.
Bo mamy ten zapas. Ja zawsze, jako że jestem gdzieś tam miłośnikiem też Japonii, trochę Dalekiego Wschodu, to jestem uczulony od jakiegoś czasu na te twarde głoski używane w japońskim, bo nie wiem, czy wiesz, że jakby Japończycy też mają sici i tak dalej i to jest bardzo często stosowane i to, co my uznajemy za szy, czy, to tylko z tego powodu, że Anglicy, a znaczy Amerykanie, którzy tłumaczyli ten język na swoją wersję, nie mają sici.
Nie. Mhm.
Więc nie ma miasta Hiroshima, jest Hiroshima na przykład, nie?
Okej. No tak.
Więc to też są takie przypadki, że dzięki temu my w Polsce możemy mówić to ładniej niż duża część świata.
Niż duża część świata. Ciekawe, no nie wiedziałam.
<laughs> Więc tak to też wygląda.
Nie, nie.
To co na przyszłość? Myślimy, żeby porozmawiać właśnie jeszcze myślę, że trochę tych tematów miękkich byśmy poruszyli pewnie w tym roku akademickim.
Tak.
Nie wiem, jeszcze nie ustalaliśmy, od razu mówimy, że jeszcze będzie pewnie parę naszych wymian mailowych czy telefonicznych o tym, o czym będziemy mówić w tym roku akademickim, ale no będziemy z wami w roku akademickim 25-26 na pewno.
Zdecydowanie. Nawet nie wyobrażam sobie, żeby było inaczej. To jest dla mnie w ogóle też bardzo, powiem szczerze, rozwijające, bo nie zawsze oczywiście, i to mówię z pełną odpowiedzialnością i z czystym sercem, że nie zawsze uda się mi przygotować tak, jakbym chciała, no bo obok naszych podcastów mam też stałą pracę, w którą wkładam 111%.
No oczywiście. <laughs>
Natomiast jak mam możliwość przygotowania się właśnie do tematu, to bardzo lubię ten proces, czyli właśnie odkrywanie, poszukiwanie artykułów, książek, podcastów, nowego spojrzenia, bo przecież to też się zmienia, tak?
Mhm.
Szukania właśnie odpowiedzi na jakieś nurtujące mnie pytania, tak żeby później podczas tego podcastu dla was też być jakąś inspiracją. Więc bardzo lubię ten proces. On na pewno w jakimś stopniu też mnie rozwija.
Oj, na pewno tak, bo to jeżeli się ma czas i faktycznie się do tego przysiądzie, to faktycznie można takie perełki czasem wychwycić w przestrzeniach przeróżnych, że można o tym jak najbardziej chętnie wspomnieć i samemu sobie poszerzyć horyzonty.
Tak.
I my do tego zachęcamy.
Zdecydowanie. Ja nawet myślę o tym, tak jak powiedziałeś, poszerzaniu horyzontów. Zobacz, ty miałeś więcej do czynienia właśnie z nagrywaniem i dla ciebie to było takie naturalne.
Mhm.
A jak ja sobie przypomnę ten mój początek, jak byłam zestresowana, jak tutaj przychodziłam i odbierałam po prostu jak kameleon chyba, tak? Wszystkie bodźce, wszystko, tak, oczy na wszystkie strony, to tak naprawdę byłam zestresowana i nie wiem w zasadzie czym, no ale to było doświadczenie, które nie było ze mną codziennie.
A te oczy na wszystkie strony, tak. Mhm.
Natomiast widzę ogromną zmianę, jak to wygląda teraz. I nie mam czegoś takiego, że ojeju, jest mikrofon, jeju, to ja coś tam powiem dziwnego, jestem zestresowana. Nie, no po prostu wchodzę do tego studia Siadam z tobą, jakbyśmy sobie siedzieli przy kawie i po prostu rozmawiamy sobie. I to jest dla mnie mega odkrywcze, że ten proces tej nauki, on stosunkowo nie zajął długo, ale jest to po prostu rozwijające, nie?
Tak.
Że jestem na jakby zupełnie już innym poziomie i to też pokazuje, że człowiek jest w stanie zaadaptować się do tych zmian.
Mhm.
Zresztą bardzo dobry pomysł na to, żeby właśnie przygotować temat takiego podcastu, no bo my w tej zmianie będziemy. Czasem jest tak, że tą zmianę sami sobie wprowadzamy, czyli właśnie, żeby trochę wyjść z tej swojej strefy komfortu i nauczyć się funkcjonować zupełnie inaczej, nauczyć się nowych kompetencji, a czasem jest tak, że niestety to życie za nas weryfikuje, decyduje w zasadzie, nie weryfikuje, decyduje i my po prostu jesteśmy w tej zmianie, czy nam się podoba, czy nie.
Mhm.
I to nasze podejście jest mega kluczowe.
Tak. To co? Będzie następny temat zmiana.
Będzie następny temat, zmiana.
Myślę, że to listopad to będzie fajny termin, bo to faktycznie może część nowych studentów będziemy po strefach kariery wędrować po wydziałach, też informować o tych podcastach, że są dostępne.
Bardzo dobry pomysł.
To może wtedy dla wielu studia, czy nawet powrót na studia po wakacjach jest pewną zmianą, a ci, którzy zaczynają studia, to tym bardziej, więc może to będzie faktycznie dobra zahaczka na początek nowego sezonu.
Tak. Tak. Bardzo dobry temat. Nie mogę się doczekać. Super. To mamy to.
Mamy to i wyszło, tak, nie musimy się przygotowywać, w trakcie rozmowy wychodzi.
Mamy. <laughs>
To co, Aniu, na dzisiaj będziemy kończyć.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia.
Trzymajcie się ciepło. Cześć.
Cześć.